Przedostatni weekend września w Świnoujściu upłynął pod znakiem wojska. 20 i 21 września w naszym mieście odbył się Festiwal Artystyczny Wojska Polskiego, zorganizowany przez miasto i Ministerstwo Obrony Narodowej. Przez 2 dni mieszkańcy i turyści mogli posłuchać koncertów orkiestr wojskowych i wojskowych zespołów artystycznych, m.in. w muszli koncertowej.
Czekajcie, wrócą chłopcy z wojny jak należy, niech nam każda wierzy i żołnierzy. Czekajcie.
Festiwal artystyczny ma nawiązywać do wielu imprez z przeszłości.
Pamiętamy przeradzający się z tych festiwali festiwal w Kołobrzegu, festiwal piosenki żołnierskiej, który trwał nieprzerwanie do roku 89. Nawiązujemy, nie kopiujemy, wprowadzamy nową formułę. Chcemy, żeby Festiwal Artystyczny Wojska Polskiego był imprezą coroczną, ale imprezą kroczącą. Będziemy w każdym zakątku Polski, będziemy skupiać koło siebie wszystkich Państwa, będziemy do Was przyjeżdżać, będziemy chcieli okrążyć i rozśpiewać i wypełnić muzyką całą Polskę. Tak jak dzisiaj będziemy wypełniać muzyką ten piękny zakątek zachodniopomorskiego, bo Festiwal Artystyczny Wojska Polskiego właśnie z Zachodniopomorskim i z tej tradycji tutaj jakby wynika. Chcieliśmy w związku z tym ten pierwszy nasz festiwal rozpocząć w Zachodniopomorskim i szczęśliwym trafem udało się pozyskać przychylność miasta Świnoujście. Bardzo dziękujemy, panie prezydencie, za to, że możemy właśnie ten nasz marsz festiwalowy rozpocząć od tego pięknego miasta. Będziemy starali się przez te 2 dni rozśpiewać właśnie ten nasz piękny kurort. Rozpoczynamy w samo popołudnie pięknym koncertem i pokazem musztry paradnej w wykonaniu 5 orkiestr z całej Polski. Jedną z nich znacie, bo macie ją na co dzień, ale wszystkie inne równie wspaniałe będą to miasto pięknie dekorować muzyką. Będziemy grali w wielu miejscach w Świnoujściu, od Przytoru, Warszowa, przez promenadę, muszlę koncertową i nabrzeże portowe. Wszędzie Państwa tam zapraszamy. Każdy z naszych festiwalowych 2 dni będzie się kończył wspaniałym koncertem. Już dzisiaj zapraszamy na godzinę 19 na koncert galowy w wykonaniu Właśnie orkiestr wojskowych, wszyscy razem i każda z osobno się zaprezentuje. Będziemy mieli wspaniałą okazję też poznać laureatów naszych przeglądów, młodych solistów i grupy sceniczne.
Szczególne wrażenie zrobiła musztra paradna orkiestr wojskowych na promenadzie, podczas której nie mogło oczywiście zabraknąć orkiestry wojskowej ze Świnoujścia. Zwieńczeniem obydwu festiwalowych dni były bezpłatne koncerty w Amfiteatrze Miejskim imienia Marka Grechuty.